Dlaczego nie chcecie w tym programie wziąć udziału na żywo? Dlaczego nie ma was na płycie boiska teraz?
Nas nie interesuje, nas się chodzi o to, że bo policja w ogóle jest na stadionie, a oni będą w ogóle później będą rozkminiali w ogóle kto co był i zresztą nie interesuje nas.
Ale co, boicie się, że ktoś zobaczy, że wy stoicie razem z policjantami?
Tak, nas nie interesuje policja. Jeżeli byłoby bez policji, byśmy na pewno to byli na żywo. Byli na żywo. Byli na żywo.
Kosa z policją jest zawsze i wszędzie?
Cały czas i całe życie.
Jest w Polsce coś takiego jak Liga Chuliganów?
Nie ja. Nie ja. Nie ja.
Kto jest na czele?
Nie ja.
Często odbywają się takie spotkania poza stadionami, poza meczami, gdzieś się tam umawiacie 30 na 30, 100 na 100 i walczycie.
Po prostu dzwonimy do siebie. Jeżeli przyjeżdżają przyjezdni kibice, to mamy już do nich numery telefonu, oni do nas i po prostu się umawiamy się na telefon, tak, bez telefonu.
Czyli wy się umawiacie na bitwy, tak?
Jeżeli ich jest tylko 20, to my wybieramy 20, umawiamy się poza Gdańskiem i wsiadamy w samochody, jedziemy za nimi i oni nam tłumaczą, w jakim miejscu oni czekają na nas.
I co? Bijecie się?
Wtedy wychodzimy, spotykamy się jeden na jeden i mówimy bez telefonu, bez niczego, jest nas 20, nas jest 20 i wtedy wtedy oni mówią, że czekają na nas tam i my i wtedy lecimy na żywo.
Co w tym jest interesującego? Po co to? Co to komu daje? Przecież można oberwać i to nieźle.
Na ręce, jeżeli się biją i lub same ręce i telefon, to uważam, że krzywdy sobie nie zrobią. Niż
Ale co ci to daje? Tobie.
po prostu wszyscy żyją tym, że tak jest. Wiadomo, spojrzy się tam w gazetę, że tak i tak i tak. Najpierw przeczytają w ogóle co, jak było i tak. Coś się dzieje, to wszyscy gazety wykupują wszystkie, i Głos, i tam dziennik, i Wieczór. Wszyscy tylko od razu patrzą, jak to było, co, jak i tego. Oni już nie patrzą na wyniki, tylko na żywo.
A piłka się jeszcze w ogóle liczy?
Zależy dla jakiego kibica.
Dla was?
Pierwsze jest żywo, drugie piłka, wyniki i takie coś.
Śledzicie rozgrywki ligowe, czy bardziej tej ligi chuliganów?
Bardziej ligę chuliganów niż wyniki. Może dla niektórych może to jest nienormalne, ale którzy mają swoje grupy tam po 80, po 50, to dla nich jest normalne i tego się im nie przetłumaczy, że byli na żywo.
Dużo jest takich ludzi?